Za chwilę zobaczysz zestaw ćwiczeń rozciągających, które robię codziennie rano. Zmotywowałem się do tego zestawu jakieś parę lat temu i od tamtej pory po prostu czuję się znacznie lepiej w swoim własnym ciele. Moje życie się poprawiło. Piszę zresztą o tym w swojej książce Stań się fighterem. Jeżeli ją przeczytałeś, to już pewnie o tym wiesz. Zobaczyłeś pewnie tam zdjęcia, a teraz zobacz, jak to wygląda po prostu w robocie, <laughs> na wideo. I jeżeli masz tryb siedzący, jeżeli dawno nie ćwiczyłeś, a nawet jeżeli ćwiczysz, to zmuś się do tego, żeby rano poświęcić te 15 minut dla tych ćwiczeń, a wierz mi, ja przysięgam, twoje życie się znacznie bardziej poprawi, bo po prostu poczujesz się lepiej w swoim własnym ciele. A jeżeli rano jest ciężko, bo wiadomo, życie goni, robota, dzieciaki i tak dalej, to chociaż w ciągu dnia, jeżeli masz tryb siedzący, znajdź te 15 minut, zrób te ćwiczenia, a twoje życie się poprawi.
Leżąc na plecach, nie spiesząc się, chwyć prawą ręką za zgięcie kolanowe i przyciągnij do siebie lewą nogę. W szczególności, jeżeli robisz to tuż po przebudzeniu, to naprawdę nie spiesz się z tym, rób to pomału, powoli. Staraj się przyciągnąć kolano w kierunku podłoża. Z każdym wydechem staraj się coraz bardziej przybliżyć kolano w kierunku podłoża. Lewą rękę wyprostuj i połóż w odwrotnym kierunku wierzchem dłoni do podłogi. I tak, oddychaj przez nos i z każdym wydechem staraj się kolano zbliżyć coraz bardziej podłogi i z każdym wydechem staraj się położyć obydwie łopatki na podłodze. To jest pierwsze ćwiczenie, które wykonuję tuż po przebudzeniu, jeszcze nie podnosząc się z łóżka. Kładę się wtedy na skraju łóżka i przyciągam nogę tak, by lekko zwisała poza nim, dzięki czemu mogę zwiększyć zakres rozciągnięcia. Teraz pora na drugą nogę. Czyli lewą ręką schwyć prawe zgięcie kolanowe, a prawą rękę połóż na podłożu. I to samo. Z wydechem przyciągaj kolano do podłoża, a łopatki kładź jak najbardziej na macie. Obydwie łopatki staraj się, by leżały na macie. I ze spokojem oddychaj. Staraj się oddychać przez nos. Pomału wdech, pomału wydech. Każde ćwiczenie będziemy robić mniej więcej 1 minutę.
Pora na zmianę ćwiczenia. Teraz lewą nogę połóż w okolicach prawego kolana. Pomiędzy nogami stworzysz taki trójkąt, taką przestrzeń, w którą wsadź lewą rękę, zapleć koszyczek z prawą ręką i przyciągnij nogi do siebie. Poczujesz mocne rozciągnięcie z tyłu nogi i w tyłku. Przy okazji jeszcze kolano się też mocno rozciągnie. Fajna pozycja, w szczególności jeżeli na przykład kulasz się w jiu-jitsu. I tak jak mówiłem o czasie, każde ćwiczenie mniej więcej minutę, ale oczywiście od rana nie włączam stopera, tylko liczę mniej więcej 10-15 głębokich wdechów i wydechów. W zależności od pozycji, jaką przyjmę, tak jest to albo 10, albo 15 wydechów. Zmiana nogi i to samo. Mówię o tych wdechach i wydechach, że czasami jest 10, a czasami 15, z racji tego, że czasami przyjmiemy pozycję, gdzie ten oddech jest po prostu płytszy, no i wtedy właśnie musi to być jakieś 15 wdechów, 15 wydechów. Z każdym wydechem przyciągaj nogę coraz to bliżej, coraz to bliżej twarzy. Super by było, jakbyś był w stanie <laughs> powąchać sobie stopę. Ok. Jeśli również rozpocząłeś te ćwiczenia wykonywać w łóżku, no to pora wstać. I od razu, prosto po wyjściu z wyra, lekko nogi ugięte, jeszcze póki co ugięte, chwyć się za łokcie i swobodny zwis do kostek. Nogi są cały czas jeszcze lekko ugięte, nawet jeśli jesteś super rozciągnięty, to jeszcze tego nie rób, bo to dopiero poranek. I teraz bardzo powoli bujaj się od lewej do prawej. Powiedzmy, niech każde bujnięcie zajmie tak mniej więcej 1 sekundę. Kołysz się swobodnie. Cały czas kołysanka.
I teraz staraj się wyprostować nogi. Staramy się już je wyprostować. Jeżeli nie jesteś w stanie, to ok, ale jeżeli jesteś w stanie, to wyprostuj nogi jak najbardziej potrafisz i znowu bujamy się od lewej do prawej. Nogi to nogi, ale powinieneś poczuć olbrzymią ulgę w plecach, w szczególności właśnie po nocce spędzonej w łóżku. No i teraz, jeżeli jesteś w stanie, chwyć się za pięty i przyciągnij brzuch w stronę swoich ud, jak najbliżej jesteś w stanie. Głowę między nogami, jeżeli jesteś w stanie. A jeżeli nie, no to tyle, ile tylko potrafisz. Jeżeli nie możesz chwycić się za pięty, no to chwyć się gdziekolwiek tylko możesz. Mogą to być łydki, mogą to być zgięcia kolanowe. W końcu nadejdzie czas, kiedy będziesz mógł się chwycić za pięty i zrobić to tak, jak ja. A jeżeli jesteś już w stanie, no to zajebiście. Ok. I przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Teraz rękoma idziemy na matę i wykonujemy tak zwanego psa z głową w dole. Staraj się pięty mieć oparte o podłoże, tak żeby poczuć mocne rozciągnięcie w łydkach. Proste ramiona. Głowę kieruj w podłoże, tak jakbyś chciał skoczyć na główkę. Powinieneś poczuć największe rozciągnięcie w łydkach i w barkach. I spokojny oddech. Ok. Przejdź na kolana. I teraz wduś biodra w matę. Wzrok skieruj do góry. Odpychaj się rękoma, ręce leżą mniej więcej w okolicach bioder. Wygnij kręgosłup i przyjmij pozycję psa z głową w górze teraz. Wbijaj biodra w matę. No i oczywiście powinieneś poczuć mocne rozciąganie się dolnej partii pleców. I teraz raz spróbuj wbić lewe biodro w matę, a raz prawe. Mówię matę z przyzwyczajenia, chodzi mi oczywiście o podłoże.
Jedną sekundę przytrzymaj lewe biodro wbite w matę, a następnie drugą sekundę drugie biodro. I tak po sekundzie na każde bioderko. Tak jak się kołysaliśmy w pozycji stojącej, tak tutaj wbijamy bioderko. Raz lewe, raz prawe. A teraz już odpuszczamy i po prostu wbijamy biodra w matę i patrzymy jak najbardziej w stronę sufitu. Ok. Tyłek napięty i rozciągamy ramiona. Obydwie ręce w jedną stronę. Powinieneś poczuć rozciągnięcie w boku pleców. Chwilę przytrzymaj. Tutaj nie będziemy spędzać aż minuty, ale chociaż chwilę przytrzymaj. Jeszcze chwilę. I przechodzimy na drugą stronę. Obydwie ręce na macie. Staraj się je przyciągnąć jak najbardziej do jednej ze stron. Jeszcze chwilę. Dobra, zmieniamy ćwiczenie. Jedna noga mocno do przodu. Jeżeli robisz na twardym podłożu, to proponuję sobie wziąć poduszkę i podłożyć pod kolano leżącej nogi. Mocno wypnij biodra do przodu i rozciągamy czwóreczkę lewej nogi, pachwinę, bioderko. Teraz jedna ręka do środka, po stronie zgiętej nogi. Jeżeli jesteś w stanie, to połóż dłoń na macie, a druga, tak jak widzisz, odginamy się do boku. Bardzo mocno rozciągając cały bok pleców. I trzymaj, trzymaj tą pozycję. Spokojny wdech, spokojny wydech.
Ok, i pora na drugą nogę. Mocno wypnij biodra do przodu. Powinieneś poczuć rozciąganie się biodra, pachwiny i czwórki. Spokojny wdech, spokojny wydech. No i jeżeli masz lewą nogę z przodu, to teraz lewa ręka do środka. Staraj się położyć ją na macie. Odpychaj się tą ręką jakby od nogi. I druga ręka w powietrzu, tak jakby się chciała do czegoś przyciągnąć. Wyobraź sobie, że jest tam jakiś drążek na przykład, do którego chcesz się jeszcze bardziej dociągnąć. I okej. No i teraz rozciągniemy biodra. Jedno z najlepszych, jak nie najlepsze ćwiczenie pod wysokie kopnięcia. Jeżeli chcesz kopać high kicki, no to to jest ćwiczenie, które powinieneś robić codziennie. No i tak jak widać, kolana znacznie szerzej niż biodra, tak szeroko jak jesteś tylko w stanie, a tyłek kieruj do maty. Najpierw do maty, a teraz do przodu. Teraz biodra wpychaj do przodu. Chwilę przytrzymaj i znów wycofaj tyłek do tyłu. Pokażę Ci to od drugiej strony, tak jakbyś chciał dosłownie usiąść. Bardzo mocne rozciągnięcie bioder. Trzymaj, trzymaj. I teraz do przodu. Po prostu połóż sisioka na macie, jeżeli masz sisioka.
Ok. I zmiana ćwiczenia. Moje ulubione chyba nakryweczka. Tak jak widzimy, przyciągamy nogi do siebie, tylko pomału, nie spiesząc się. Jeżeli będziesz w stanie położyć stopy na macie, super, ale domyślam się, że większość ludzi jednak nie będzie tego w stanie zrobić, więc spokojnie, tyle ile tylko możecie. No i tutaj ewidentnie fajnie jest podłożyć sobie jakąś matę do jogi albo chociaż kocyk, bo dosyć nieprzyjemne uczucie dla naszej głowy i łopatek, jeżeli będziecie robić na twardym podłożu. Tak więc coś tam sobie podłóżcie. I z każdym wydechem przyciągamy nogi coraz bliżej siebie. No i to jest również jedna z tych pozycji, gdzie oddech jest zdecydowanie płytki. Także tutaj 15, nawet 20 takich wdechów, wydechów. Ok. Siadamy teraz na tyłek, nogi wyprostowane i na początku, jeżeli jesteś w stanie, to sięgnij swoich paluchów. Jeżeli nie jesteś w stanie, to sięgnij jak najdalej po prostu jesteś w stanie. Mogą to być kolana, mogą to być piszczele. No i jeżeli byłeś w stanie sięgnąć paluchów, no to teraz sięgamy pięty. I przyciągamy brzuch do kolan. Pomalutku. I powiem Wam szczerze, że to ćwiczenie służy głównie do tego, żeby rozciągać nogi, ale ja największą ulgę tutaj czuję w plecach, w szczególności właśnie kiedy wykonuję to ćwiczenia tuż po przebudzeniu. I trzymamy. Z wydechem schylajcie się tak daleko, jak tylko możecie. No i dobra, na sam koniec wstań do góry, porozkręcaj trochę bioderka i to by było tak naprawdę już wszystko. Mamy to. Cudownego dnia Wam życzę. Do następnego.
No i dobra, jeżeli zrobiłeś te ćwiczenia, to jestem przekonany, że poczułeś się znacznie lepiej, a jeżeli chcesz poczuć się jeszcze lepiej, to koniecznie dołączaj do ekipy TazDrill i tam dostęp do wszystkich treningów online, które prowadzę, treningi mobilnościowe, treningi TazDrill, wkrótce treningi na worku i wiele, wiele innych. Dołączaj tam, ćwicz razem z nami, w szczególności jeśli nie chodzisz do klubu, bo jeżeli chodzisz do klubu codziennie na treningi, no to faktycznie to jest wystarczająco, ale jeżeli nie, chciałbyś potrenować w chacie, a ciężko Ci się zmotywować i źle się czujesz w swoim własnym ciele, dołączaj tam, a Twoje życie się odmieni.